O, widzę, grubo Małysz. Dobra, lecimy?
Tak.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry i dzisiaj trochę inaczej. Like. Teraz. Tu na dole. O, czekaj, tu, w tym miejscu, tak.
I like, komentarz, bo...
Like. Nie, like na, na razie, poczekaj, zacznijmy, wiesz, małymi krokami.
No.
Komentarz jak dasz, to w ogóle jesteś przekozak.
Daj, daj komentarz, w którym y, będzie słowo y, rudy.
Przekozaczka. Uuu, mocno, mocno.
Bo dzisiaj będziemy mówić, dzisiaj będziemy mówić o rudym.
Musimy podkręcić algorytmy, bo YouTube nie pomaga Happy Newsowi. O tym będzie osobny program, być może już za tydzień.
Tak. A dzisiaj nie, dzisiaj nie będzie o polityce, a będzie o rudych.
Wiecie, my jesteśmy, my, jeste, my jesteśmy jeszcze za młodzi, żeby to pamiętać, ale podobno był taki dzień w Polsce, że się ludzie obudzili i nie było teleranka.
Dwóch nawet.
Jak był stan wojenny. Tak nam opowiadali rodzice i dziadkowie. Żeby się kiedyś nie obudzili, nie będzie Happy Newsa.
No właśnie, właśnie.
No.
Dobrze. Y, zacznij.
Lecimy, ja pierwszy. Wyobraźcie sobie sytuację. Wchodzicie do włoskiej pizzerii i mówicie: poproszę pizzę Adama Małysza. Otóż jest to możliwe. We włoskim Predazzo od dziesięciu lat jest pizza, która nazywa się Adam Małysz sto trzydzieści sześć.
Co ty mówisz?
Ma wiele różnych składników, a ponieważ w Predazzo w dwa tysiące trzecim roku Małysz zdobył Mistrzostwo Świata i skoczył rekordowe sto trzydzieści sześć metrów, to lokalna pizzeria Millennium stwierdziła, że a, będziemy mieć taką pizzę Adama Małysza. Na tą pizzę przyjeżdżają specjalnie nie tylko lokalsi, ale też turyści z całego świata. Przyjeżdżają Japończycy i mówią, czy jest taka pizza faktycznie? Tak, jest, to my chcemy. Adam Małysz, kiedy się dowiedział o tej pizzerii i o tej pizzy, mówi, nie są to moje smaki, tam jest wymienione ilość rzeczy, które są na tej pizzy. Nie jest to typowe włosko, nie jest to typowa włoska pizza, typowe włoskie połączenia. Natomiast kosztuje dziesięć euro ta pizza i została zamówiona już osiem tysięcy razy przez te dziesięć lat.
Wow.
Małysz mówi, fajnie, taki rodzaj kulinarnego pomnika wystawionego naszemu najwspanialszemu sportowcowi pewne, pewne ubiegłych lat. No i co? Z dystansem, z humorem, ale coś takiego nietypowego, nie? Więc Adam Małysz ma swoją pizzę w pizzerii w Predazzo.
Jak, jakbyście potrzebowali, to właśnie sprawdziłem. E, najbliższe lotniska to jest Bergamo, Verona i Wenecja.
Czyli tam się non stop lata.
Tak, także tutaj spokojnie się można dostać. Fajny, fajny, pocieszny news.
No.
To ja mam równie...
Taki, takie mam newsy.
Tak?
No.
To ja mam również po, pocieszny. Słuchaj, sytuacja taka, wyobraź sobie, wchodzisz sobie do Ryanaira. No, ciężko, ciężko.
Ciężko mi sobie to wyobrazić.
Yy, gdzieś tam jakieś zmiany z miejscami, siadasz nie na swoim miejscu i obok ciebie jest twój sobowtór. Ale jest du- dużo jeszcze ludzi, takich jak ty, że łysy, łysy, uśmiechnięty, ale to, <laughs> jakich dwóch typów usiadło obok siebie, jest niepojęte.
Muszę to zobaczyć.
Zobacz sobie. Dwóch typów z takim samym uśmiechem, z taką samą rudą brodą, rudymi, rudymi wąsami i taką samą fryzurą usiadło obok siebie.
O ja.
Ale to jest nic, bo e, Neil i Robert, bo tak się nazywają nasi bohaterowie, e, zaczęli ze sobą gadać, śmiali się, e, że tak samo wyglądają i po chwili rozmowy wyszło, że nocują w tym samym hotelu. <laughs> W Galway, także um, ja myślałem, że to jest fake. Myślałem, że to jest A I, ale okazuje się, że to jest już news, który już ma swoje lata i byli nawet, nawet zapraszani do jednego show w telewizji, żeby tak po prostu opowiedzieć swoją historię, jak się poznali przypadkowo.
Super.
Niesamowite, bo oni są tak charakterystyczni. Wiesz, wiesz, są tacy ludzie, ludzie, którzy są z twarzy podobni zupełnie do nikogo.
No tak. Ktoś do Hołowni na przykład, nie?
Na przykład. <laughs> Już wiem, jak to będzie wyglądać. Nie, a są, nie, są ludzie, którzy mają na przykład dosyć typową urodę. O, mo, modelki. Modelki na przykład są takie, że, że, że jest kanon piękna w ten sposób ustawiony, że na nich można wiele, z ich twarzy można wiele zrobić. Można je ładnie pomalować, wiele ich cech na twarzy uwypuklić.
Uwypuklić, tak.
Ale ci chłopaki są tacy, że ciężko spotkać takiego typa na, na ulicy, a jednak da się, ale nie na ulicy, a w samolocie.
<clears throat> Ale im się nie da już nic uwypuklić. Mega. A ja tylko, ja tylko przypomnę, że program Happy News sponsorują nasze dwa projekty, czyli Happy Taxes i Happy Invest.
Co masz dla mnie? I Happy Invest.
Zapraszamy do odwiedzenia. W czasach, gdy rachunki za prąd i opał przyprawiają o ból głowy, jest w Polsce takie miejsce, gdzie mieszkańcy dostają drewno za darmo. I to jest naprawdę coś, co gmina robi od dziesięciu lat. Nie pod publikę, nie pod kamery, ale w dwa tysiące dwudziestym szóstym, dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć tej zimy, która trwa dość długo i jest na Podlasiu szczególnie bardzo dotkliwa, bo mrozy sięgają czterdziestu stopni niektórych nocy, to bezpłatny opał dla tych kilkunastu rodzin wytypowanych przez M O P S to jest po prostu zbawienie. Okazuje się, że gmina Choroszcz w Podlaskiem stwierdziła, że skoro i tak mają wycinki drzew i tak muszą te drzewa w jakiś sposób e, z, z, zmniejszać ich rozmiar, e, obcinać i potem gdzieś wyrzucać albo, albo zręby gdzieś wrzucać do maszyn, które, to, po, które się potem łatwiej e, usuwa, to skoro i tak to zbieramy, i tak to musimy mieć, i tak mamy wycinki każdego roku, to zbierzmy taką ilość, która pomoże najbardziej potrzebującym rodzinom. I M O P S zawsze kilkanaście takich rodzin, w tym roku było to chyba szesnaście gospodarstw dokładnie, które dostają opał w ilości siedem metrów, to już jest sporo drzewa. Oczywiście to nie jest sezonowany buk trzyletni, jak ktoś pali w kominku, ale wierzcie mi, że to drzewo robi kawał dobrej roboty, szczególnie, że dotyczy to rodzin, które są w mopsie notowane jako rodziny szczególną, pod szczególną opieką, szczególną troską, a kiedy jest taka zima jak tego roku, no to takie drzewo faktycznie jest zbawieniem. Brawo Choroszcz, brawo, nie, chyba burmistrz, zdaje się, jest w Choroszczy.
Super.
Tak, burmistrz podkreśla, że przy takich zimach ta pomoc staje się wręcz kluczowa. Robią to już dziesięć lat i doczekali się wzmianki o tym w programie Happy News.
Pięknie, pięknie. Dobrze, to teraz będzie news, który będzie bardziej do oglądania niż do słuchania, ale wyobraź sobie, zaraz sobie włączysz.
Wyobraź, czy włączysz?
Wyobraź sobie, że jesteś niewidomy, masz kochającą żonę i jednocześnie lubisz masaż pleców i jednocześnie masz syna, który gra w piłkę nożną. I chciałbyś to zobaczyć. I wtedy dzieje się magia.
Okej.
Okazuje się, że nawet jeżeli jesteś niewidomy, możesz brać czynny udział w oglądaniu meczu e, piłkarskiego swoje, swojego, swojego syna.
Fajne są takie historie, fajne są historie.
No jest to po prostu, po prostu super. To pokazuje, że w każdym miejscu możesz się odnaleźć, jeżeli tego chcesz i że masz odpowiednich ludzi.
No, to prawda. Ja też lubię taki rodzaj masażu, jak pan. A na szczęście nie muszę udawać <laughs> ślepego, żeby ona, że ona to robiła. Ale to fajne, bo kiedyś była taka pani, która opowiadała swojemu synowi mecz niewidomemu, co chodzili na trybunę co tydzień i opowiadała mu, co się dzieje.
Tak, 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 tak.
No nie, to jest w ogóle niesamowite, że takie rzeczy się dzieje.
Bardzo, bardzo, bardzo podobny news.
Dla każdego rolnika tona produktów, tona materiału, które wyhoduje, tona na przykład marchwi, to są konkretne pieniądze. Ten rolnik oddał tych ton aż pięć i to nie do sklepu i nie do skupu, tylko prosto do lasu, dla głodnych, dzikich zwierząt. W Nadleśnictwie Jamy zorganizowano akcję dokarmiania zwierzyny leśnej w wyjątkowo trudną zimę. Od, przed chwilą o tym mówiliśmy. Nie tylko ludzie cierpią, ale zwierzęta również w tą zimę bardzo. Ziemia jest zmrożona. Od wielu tygodni nie dało się w żaden sposób d- d- znaleźć pożywienia dla zwierząt. I Stowarzyszenie z Grudziądza postanowiło podarować dwie tony marchwi, ale prawdziwy przełom przyszedł wtedy, kiedy rolnik przyjechał z naczepą i wywalił pięć ton marchwi do, ze swojego plonu do tego lasu. Siostra tego rolnika w mediach społecznościowych zwróciła uwagę, że dla gospodarstwa rolnego nawet pół tony takiej marchwi to jest wyraźny dochód. Mimo tego rodzina stwierdziła, że skoro jest tak ciężka sytuacja, to oni sobie dadzą radę, a dadzą i pomogą braciom mniejszym, pomogą tym leśnym mieszkańcom, które w tym najtrudniejszym roku, jaki przed od wielu lat, przetrwać. No i fotopułapki w lesie już zarejestrowały oczywiście wiele zwierzaków, saren, które korzystają z tego nowego bufetu.
Konsumpcja.
Także pomoc przyszła w idealnym wręcz momencie. Cała zbiórka dwie tony i jeden rolnik, który przywozi pięć ton. Brawo ty, niesamowita, niesamowita postawa. Gdzieś było imię, nazwisko rolnika. Szybko szukam. Dariusz Mikulski. Darek, jesteś naszym bohaterem dzisiejszego Happy Newsa. Oficjalnie możemy stwierdzić, że jesteś numerem jeden dzisiejszego odcinka.
Pięknie, pięknie. Nam się też zdarza dokarmiać blisko lasu, wiesz, mamy tam zwierzaki, więc czasem tam coś damy.
Tak.
I
Darek, nie przejmuj się, to nie jest po to, żeby tobie ująć, to po prostu Kacper musi też, wiesz.
ja chciałem pokazać po prostu wczorajszego zwierzaka.
Tak?
No, it's, it's four feet, at least four feet five.
A, u was dziki zawsze, no.
Tak, także te dziki są też całkiem...
Pięknie, it's beautiful.
No, także...
Nieraz jak wracałem od ciebie w nocy, to, to yy, żegnałem mnie dziki, na szczęście stojące po bokach, chociaż raz przebiegały nam taką dość dużą ekipą przed, przed maską.
Tak.
Na szczęście przed.
Dobrze, więc ja właśnie wysyłam ten plik, żebyście mieli, żebyście zobaczyli. A teraz...
Każdemu wysłałeś osobno?
Co?
Każdemu wysłałeś?
Każdemu wysłałem ten film, słuchajcie.
Mega, to jest taki program interaktywny.
Słuchajcie, a propos fotopułapek.
W San Diego włamywacz wszedł do, do mieszkania, aby ukraść rower. Rower taki fajniejszy, warty tysiąc trzysta dolarów, ale nie spodziewał się, że będzie tam pies obronny. I zobacz sobie interwencję tego psa i postawę złodzieja. Złodziej nie był schwytany nigdy, ale co pies został pogłaskany, to jego... Przynajmniej widać, że, że facet... Ja, ja, sobie, ja sobie tłumaczę, że to jest dobry człowiek, który potrzebował roweru akurat, ale pieska popieścił, pogłaskał, pobawił się z nim, poświęcił mu dosyć dużo uwagi. Pies niedopieszczony. <laughs> Także ja w ogóle, tak zupełnie szczerze, bez nabijania się, ja podziwiam jego... Ja podziwiam jego mental tego gościa. Wchodzisz do, do mieszkania szybko, tak? Bierzesz, kradniesz, uciekasz, tak?
No tak.
A ten gość mówi, mam czas, relaks, jest piesek fajny, trzeba poświęcić mu uwagę.
Nie, nie, no oczywiście.
Zastanawiam się, czy to jest y, takie już wyrachowanie, czy taka głupota, czy co, ale ogólnie fajnie się na to patrzy, także tak, współczuję y, właścicielom rowera, a, a z drugiej strony, szczerze mówiąc, ja pomijam y, traumę, że się boisz, gdybym miał domek letniskowy, albo gdyby się tak ktoś mi się woła do hotelu, o, i ukradł mi to za trzysta, tysiąc trzysta dolarów, ale miałem taki film, to jest <laughs> pamiątka na całe życie.
Fajnie się nas patrzy nam. Tak.
Jakby to, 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 to jest...
Zdecydowanie. No i jakby interpretację zostawmy wam. Jak widzicie, od pizzy w Predazzo po marchew w lesie i przez rowery kradzione w bardzo sympatyczny sposób. <laughs> Taki właśnie jest program Happy News. Zapraszamy was już za tydzień. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić po sobie ślad, że jesteście z nami. Naprawdę komentarze, które dostajemy pod filmami, nawet jest jeden czy dwa, że fajnie się ogląda, że niedziela bez nas to niedziela stracona. Dodają skrzydeł i dzisiaj nagrałem takie nagranie Kasprowi, jak jechałem tutaj do Katowic, mówię, jadę godzinę, potem się przygotowujemy, potem nagrywamy. Teraz jeszcze doszło nam, wiecie co, sprawdzanie w A I, czy historie są prawdziwe, co jest dodatkowym zajęciem. Potem trzeba wrócić do Bielska godzinę, w korkach często. I taki jeden komentarz, który ktoś pisze, dobra robota, bez was to nie jest to samo, to potrafi uskrzydlić.
Bardzo, bardzo doceniamy, szczególnie, że za tydzień mam takiego newsa, który jest nie do uwierzenia, także warto zostać. Trzymajcie się.
Cześć, do zobaczenia.
Cześć, cześć.